Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak w ogóle fajnie statek wygląda z daleka. On tutaj cumuje i pewnie wysadza turystów, ale słuchajcie, no przepiękny widok. Która jest godzinka? Siódma?
7:30.
7:30. Ale piękne kolory. No nie jest, wam powiem, szczerze zimno. Także dzień dobry. Słuchajcie, drugi vlog z Madery. Myślałam, że to słońce, a to słuchajcie lampą, mówię, ale czad. Musimy się w ogóle wybrać na chyba zachód słońca, bo tutaj podobno obowiązkowo trzeba to zobaczyć. Także płatki z Beautifly, słuchajcie, ratują mnie, bo są wielkie i, że tak powiem, bierzecie raz, wyrzucacie i z głowy, słuchajcie, w bagażu mniej. Robimy szybkie śniadanko. Dzisiaj zaczynam, słuchajcie, od białka, bo chyba go wczoraj było za mało, słuchajcie, byłam po prostu tak trochę głodna na trasie. Więc oczywiście wzięłam ze sobą moje ukochane saszetki Biowika we wszystkich smakach, także Wam wszystko pokażę. No i takim widoczkiem, słuchajcie, zaczynamy dzień. Także szybka kawka, pielęgnacja, słuchajcie, włosy już gotowe. I dzisiaj druga strona wyspy. To mieszkanie jest po prostu rewelacyjne. Tutaj macie dosłownie wszystko. Wagę, blender, czajnik, no wszystkie sprzęty kuchenne, także rewelacja. Nawet się znalazł opiekacz. Także robię białeczko, dzisiaj będzie wanilia. Natomiast macie też smaki ciasteczko, oczywiście słony karmel, możecie sobie kupić pakiet takich saszetek, albo na przykład przygotować, przesypać gotowe. Natomiast to jest, słuchajcie, świetne, Wam się nigdzie nie rozsypie. Możecie sobie zamówić więcej, po prostu z każdego smaku, ile chcecie saszetek i po prostu mieć na wyjazd dla dzieciaków też szybko w blenderze. Często wiem, że zabieracie Blendigo, no to po prostu miksujecie. Ja tutaj oczywiście wykorzystam lokalne banany. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, ale zrobiłam mały shopping, oczywiście kubek z Madery, no to to jest po prostu obowiązkowo, ale powiem Wam, że się świetnie pije w nim kawę, także ja oczywiście zabrałam moje ukochane saszetki z Cellublue. To jest najlepsza kawa ever po prostu. To nie jest, słuchajcie, też dla mnie opcja wyjazdowa. Ja ją piję codziennie. To jest kawa z maltodekstryną, ona fajnie wypełnia, syci, więc też super na podróż. Więc będzie odrobina kefiru. To też jest rewelacyjna sprawa, jak na przykład jesteście w nowym miejscu, kultury bakterii, po prostu rewelacja. Także szklanka wody, 100 ml kefiru, banan i białeczko waniliowe. No dla mnie rewelacja. O, to słuchajcie, działam na dwa fronty, bo dla Was vloguję. Więc uwaga, wrzucamy banana i to wszystko ze sobą miksujemy.
A, gotowe, słuchajcie, mamy to, ale macie jeszcze pozostałe smaki. A i co jest też, słuchajcie, super. Ja sobie przesypałam do saszetki moje żelki na dobry sen. No i to jest po prostu rewelacja, także Wam podlinkuję, bo one są, słuchajcie, rewelacyjne. Wiem, że zamówiłyście, jesteście mega zadowolone, także super, bo te żelki są naprawdę rewelacyjne. Słuchajcie, teraz nie wyjmę. No i mamy gotowy koktajl waniliowy tym razem. Patrzcie, pełna szklanka. Ale dobre. Mega. Dziewczyny, zostawiam Wam linki. Macie minus 20% na Biowiek, także dziewczyny, korzystajcie i zabierzcie ze sobą swoją saszetkę.
No i powiem Wam, że po prostu tak można żyć. Zrobiłam sobie szybciutko koktajl. Zobaczcie, to jest w ogóle mega fajna forma na posiłek, taki naprawdę na szybko. Także ogarniam się.
Przetestujemy sobie smoczy owoc. Ten jest podobno najsłodszy. I muszę sobie wydubać tą łyżeczką. Dobre, ale słuchajcie, on kosztował, taka połóweczka kosztowała 6 euro. To jest w ogóle chora cena. No ale takie tutaj na lokalnych targach kosztują owoce. I co ja jeszcze, słuchajcie, wczoraj kupiłam? A, no to Wam pokazywałam to takie małe pomidorki. I zabieram ze sobą, bo już zrobiłam sobie bułeczkę i tego rogala też kupiliśmy trochę taniej w normalnym sklepie, więc też nie ma co przepłacać gdzieś tam, wiecie, w jakichś cukierniach. I słuchajcie, daktyla. Jezu, rewelacja. Tu są normalnie orzechy włoskie i daktyl, więc super. Także ogarniam się, trochę make-upu się przyda. <laughs> A w ogóle jeżeli chodzi o całą pielęgnację i make-up, to macie listę w poprzednim vlogu, wszystkie linki, więc korzystajcie.
Pokażę Wam, jak sprytnie podchodzę do zabierania ze sobą suplementów, bo to jest dla mnie taki must have. Przede wszystkim ten system Get Slim, który mam na dzień i na noc. Tutaj mam akurat tą wersję na noc, a tutaj sobie podzieliłam pudełeczko na dzień, więc mamy ekstrakt z gorzkiej pomarańczy, pieprz cayenne, wszystko co pobudza. Mamy oczywiście inozytol, witaminkę C, więc wszystkie mam suplementy w zasadzie z Noble Health. Tutaj jest oczywiście suplement Biotamin, to jest Growy, czyli 24 witaminy, w tym aminokwasy, to jest naprawdę super. No i koenzym Q10, więc to biorę rano. Tutaj mamy jeżówkę suplowatą z Biowika, tutaj mamy Get Slim Morning.
Inozytol, witamina C, koenzym Q10 i Growy. A na noc mam oczywiście ashwagandę po dwie tabletki, moje hormony, antykoncepcję i oczywiście Get Slim Night. Także słuchajcie, zamykamy się w jednym pudełeczku, mamy wszystko ze sobą. Pamiętajcie, że na Noble Health macie minus 20% z moim kodem, także myślę, że to będzie fajna sprawa. Ja Wam podlinkuję i podzielę, co biorę na dzień, a co biorę na noc. Więc moim zdaniem to jest naprawdę super. Możecie sobie podzielić w takich dwóch pudełeczkach na dzień i na noc suplementy. No ale ja w związku z tym, że miałam mało miejsca, wiem, jakie kolory mają moje suplementy, to po prostu łatwo mi je brać, więc sobie zapakowałam wszystko w jedno.
Wszystko ze sobą zabieramy, ale co jest bardzo ważne na Maderze, to czapka, okulary, które jednocześnie nie tylko Was chronią przed słońcem, ale i tym dużym wiatrem. No i taki pro tip, bo wiem, że często macie problem z zapakowaniem się. Słuchajcie, leginsy tutaj naprawdę się super sprawdzają, one też szybko schną, więc to jest rewelacja, jak Was złapie deszcz. Oczywiście takie, wiecie, za dwie dychy możecie sobie kupić takie jakby ochraniacze na jakby cały outfit, taką po prostu, nie wiem, płachtę, to jest taka narzutka, albo właśnie kurtkę nieprzemakalną i to jest super sprawa, ale kupcie sobie taką, zróbcie sobie może screena, bo ja nie wiem, gdzie ją kupowałam, chyba na oficjalnej stronie Adidasa. To jest naprawdę świetna inwestycja, jest jeszcze granatowa, co oczywiście jest bardziej praktyczne, bo się nie brudzi, ale Nathan mi zawsze ją po prostu przepiera po wyjeździe i ona się czyści do końca. To jest, słuchajcie, taka materiałowa torba fajna na rzep. Tutaj możecie sobie złapać, regulowane ramionczko. I słuchajcie, co jest ważne, po prostu jak nie macie miejsca już w plecaku, to zróbcie tak, że po kieszeniach pochowajcie, nie wiem, jakieś powerbanki, telefon, aparat, wszystko takie rzeczy właśnie, co macie w tej torbie i zwincie ją i sobie włóżcie do rękawa, do kurtki, także mega protip mi się sprawdził, słuchajcie, nikt się nie doczepił, a wiem, że oczywiście zwracałem na to uwagę, że tylko jedna sztuka bagażu, więc to jest naprawdę super. No i wygodne buty, bluzę sobie, słuchajcie, weźcie ze 3 na takie 5 dni i po prostu sobie zmieniacie. Ja Wam tutaj też, o, też Wam polecam body z krótkim rękawkiem, on takie cieniutkie i po prostu macie na przykład, nie wiem, krótkie spodenki sobie wrzućcie do plecaka na jakieś zdjęcie i macie bardzo fajną stylówkę. Także no kilka takich protipów, jeszcze Wam pewnie o kilku opowiem, ale ten jest, słuchajcie, jeden z takich najfajniejszych, który mi się sprawdził. No i faktycznie macie torebkę, a jednocześnie teoretycznie jedną sztukę. O, tutaj zobaczcie, możecie zobaczyć, jak wygląda przedłużenie tego pasa startowego. Ale to śmiesznie wygląda. Yeah.
Słuchajcie, przypominajkę dostała, że mam wszystko wam pokazać.
A jak?
Słuchajcie, jesteśmy na tym szlaku na Cypelku. Generalnie 3 euro wejście za osobę, więc spoko.
Ale zobaczcie, ile tam jest ludzi.
No tak, ciężko to zobaczyć.
I samolot.
A i w ogóle tutaj samolot tam ląduje i pokazywaliśmy wam ten przedłużony pas startowy. No, nie wiem, ile to nam zajmie tutaj zejście, ale że tak powiem, spódniczka już wleciała, także jest cieplutko, Natan w krótkim rękawku, bo generalnie powiem wam, że słoneczko dzisiaj mega, mega świeci.
Tutaj nie wieje nic.
Tak, i nie wieje nic, to jest bardzo istotne, więc kontenciara jest na szlaku.
Czy damy radę?
Słuchajcie, mamy nawet ukrytą plażę, więc tutaj można dosłownie być cały dzień. Zobaczcie, tutaj też jest przepiękna miejscówka. Nie no, po prostu wygląda obłędnie. Obłędnie. Słuchajcie, zobaczcie, to jest destylarnia rumu. Twoje królestwo, kochanie, w końcu coś dla ciebie. To jest ostatnie działające takie miejsce na Maderze. No powiem wam, że to po prostu, no robi wrażenie, nie? Robi wrażenie, tyle, że tak powiem, trunku w jednym miejscu. <laughs>
Znalazłem miłość mojego życia.
No jestem tu. <laughs> Więc spróbujemy sobie lokalnego poncza, tak, bo to jest taka, to jest coś słodkiego, takiego właśnie z alkoholem, różne chyba smaki są. No dzisiaj kupimy sobie coś na plaży, bo Natan sobie randeczkę wymyślił na plaży, po kolacji właśnie z winkiem i co? No i weźmiemy jakieś takie małe do domu na spróbowanie. Ale to jest, zobaczcie to, to jest czad. I jak to w ogóle wygląda? Nie no, kosmos. O, aż muszę zdjąć okulary. Chodź, mężczyzno mojego życia.
Nie tylko twojego życia.
A czyjego? A weź go, pierdoły gadasz.
A, nie mogę ci powiedzieć. Wow!
O, woohoo! No. A jak się bryza tutaj, słuchajcie, jeszcze. Widziałeś? Jak to... Ale się unosi. Przepięknie. Kurde. <laughs> Zobaczcie, mamy kolejny wodospad. Tata się już tam modli o dary. Idę. No. Może być ciekawie.
O! No i jak ja mam tu... Słuchajcie, ostatni, myślę, że ostatni punkt, może jeszcze na jakąś restaurację się zdecydujemy, albo maks 2 miejsca, bo już jesteśmy zmęczeni, ten proszę, co tu robi? <laughs> Ale powiem wam, że romantycznie, zresztą zobaczcie, nagraliśmy dla was taki fajny materiał. No, Madera jest przepiękna, Madera jest romantyczna. I tak z mojej perspektywy ja wam bardzo polecam, jak macie małe dzieci, to jednak żeby z babcią posiedziały, bo Ksawery jest po prostu zachwycony. Właśnie dzwoniliśmy na WhatsAppie i lody je. Gałka 8 zł. <laughs> Babcia mówi, że no wnuczek ma, słuchajcie, tutaj całą listę życzeń, ale Ksawery jest turbo grzeczny, turbo, ja jestem po prostu dumna, wiecie, naprawdę dumna, bo on wszystko rozumie. On sam powiedział, że on na Maderę to nie bardzo, bo on nie będzie tyle chodził, on chce do babci, on ma tam lody, on ma tam morcia, dużo gier, wziął ze sobą całe Lego, także bardzo wam polecam, że tak powiem, od początku tłumaczyć, pokazywać, mówić i mówić, jakie są przeszkody, jakie dziecko ma przeszkody, że on tyle nie chodzi, że ma słabe nóżki, ale my staramy się, słuchajcie, już go wyciągać na dłuższe spacery, żeby trenował, bo mamy taką, słuchajcie, taką potrzebę, żeby też z nami gdzieś pojechał właśnie na takie dłuższe trasy. Myśleliśmy o Malcie, ale dajcie znać, gdzie taki sześciolatek by się nadawał. Ale Malta, słuchajcie, i druga część Krety bliżej Heraklionu nas, słuchajcie, kusi. Jeszcze takie jedno, słuchajcie, miejsce patrzyliśmy. No ale no, będziecie wszystko wiedziały. Także tutaj piszecie też na Instagramie, że super, że nas wzięłaś. No raczej. Także teraz mamy tutaj właśnie przepiękne zdjęcia z tej jakby bramy. No i dalej to zobaczymy. Będę, słuchajcie, kończyć vloga. Ale no, to jeszcze nie koniec, słuchajcie, mamy jeszcze 3 dni tutaj, więc coś na pewno dla was nagram.
No, słuchajcie, bez komentarza gościu skręcał i dosłownie centralnie w zakręcie po prostu wpadł na pełnej. Nie no, to jest w ogóle hicior, słuchajcie, a my dosłownie staliśmy obok. Także dla mnie to jest po prostu hit. Trzeba naprawdę uważać, serio. Nie no, masakra.
Mieliśmy dzisiaj, że tak powiem, zrobić sobie szlak, ale niestety pogoda jest okropna, naprawdę okropna.
Skręć w prawo.
My nie jesteśmy w ogóle przygotowani <clears throat> pod kątem ubrań. Do takich szlaków to trzeba mieć naprawdę ciuchy wodoodporne, ale ja zaraz wam pokażę. Chcieliśmy kupić bilety w takim parkomacie i gościu, słuchajcie, skręcał jakby za tym parkomatem. No i pomyliły mu się pedały i po prostu stracił panowanie. Wjechał na pełnej, słuchajcie, na co? Na ten bloczek taki, wiecie, no, o coś takiego tutaj, co blokuje jakby, żeby nie zjechać z trasy.
I na parkingu przywalił w taki betonowy blok, nie?
No się tak przywali, że jak on przywali, to się dodał gazu.
Tak, i to jest w ogóle najgorsze, że on jakby wchodził w zakręt i zamiast właśnie nacisnąć hamulec, to po prostu na pełnej, słuchajcie, wjechał, rozwalił cały przód samochodu. Tam no, zaczęło śmierdzić, tak, no bo on chyba spalił sprzęgło, nie wiem jak...
Nie, jakieś płyny poleciały, no i tyle. Zadzwonił. Też się zestresowali mega, nie? Wszyscy się zbiegli.
No, nie dziwię się, bo ja, słuchajcie, przypomniałam się, jak ja 2 lata temu uderzyłam, wiecie, bokiem w słupek, jak jechałam Majgo i też miałam bardzo podobną sytuację. Także to jest w ogóle...
No lżej uderzyłaś trochę. No nie no, trochę też uderzyłaś, pamiętam.
Co? No tak, no może nie aż tak, ale słuchajcie, wjechałam w słupek i najechałam na niego i Natan musiał ciąć nadkole w ogóle, słuchajcie, nożyczkami z...
<laughs> Przypomniałem sobie.
Ja na to bym nie wpadła, to jest w ogóle, słuchajcie, umysł. To jest w ogóle inny mindset, jak mają faceci, że pociął nożyczkami z apteczki, tak? <laughs> Nadkole. <laughs> Także my się teraz śmiejemy, ale powiem wam, że to jest naprawdę stres w ogóle to oglądać, a co dopiero tacy ludzie, którzy, wiecie, wypożyczają z wypożyczalni samochód, nie no, dla mnie dramat, nie? Nie wiem, jak my się tak zaczęliśmy zastanawiać, do jakiej to jest kwoty, jak macie to pełne ubezpieczenie, no ale... Także my zmieniamy trasę, jedziemy niżej, nie wiem, co to jest, to jest jakiś, słuchajcie, to jest jakaś trasa w takim lesie, nie wiem, no zobaczymy, może się uda jakiś kolejny punkt z mapy, ale słuchajcie, no generalnie na Maderze macie takie gotowce, możecie zapytać ChatGPT, gdzie jechać, więc sobie po prostu zaznaczyć na mapie punkty i najlepiej podzielić właśnie wyspę prawo, lewo, środek, zostawić sobie, nie wiem, na ostatni albo na pierwszy dzień Funchal, albo tam do 16 jest, też widzieliśmy dzisiaj, jak jechaliśmy w góry, akurat jechaliśmy obok tej trasy.
Kolejny punkt z mapy.
Kolejką wjechać i po prostu później zjechać tymi saniami, no bo to są oczywiście fajne atrakcje, więc no zobaczymy, gdzie nas teraz poniesie, ale że tak powiem, będziecie na bieżąco. Słuchajcie, dotarliśmy do tych słynnych lasów. Zawodnik przygotowuje się do przejścia. <laughs> Powiem wam, że no ty no! O, powiem wam, że tutaj jest ciekawie. Trasa jest naprawdę malownicza. Także trzeba, że tak powiem, uważać, ale słuchajcie, widoki są przepiękne. Zobaczcie. O, no czuję się tutaj po prostu jak w dżungli. Trasa ma ile? 6,7 kilometra? Więc pewnie na końcu sobie coś zjemy. Trasa powrotna ta sama, więc będziemy szukać jakiegoś jedzonka. A czy my dzisiaj coś jeszcze mamy w planach?
Nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, tak, bo słuchajcie, nas to tak, że tak powiem, palcem po mapie nosi. I co nam wygodnie, co szybko zwiedzić, no, chociaż ten szlak, słuchajcie, trochę nam zajmie, to po prostu sobie wyznaczamy. O, i teraz patrzcie. No i to jest hit. <laughs> No to dajemy.
Teraz słuchajcie, szykowanie czołówek. A będziemy wchodzić do takiej jaskini, gdzie oczywiście jest trochę światła potrzeba.
Magda, odejdź.
Więc o, proszę bardzo, tak Państwo przygotowani są. <laughs> No dobra, wchodzimy do tunelu. Czołóweczka przygotowana. I słuchajcie, idziemy. Bo tutaj trzeba naprawdę uważać, żeby nie wejść.
Idziemy?
No idziemy, będziemy się mijać najwyżej. Prędzej chyba więcej daje ta nasza latarka niż to. Szybki przystanek pod samochodem. Jedzonko, jabłuszka, banany, bułeczka i hit wyjazdu mleczko czekoladowe z Alpro. Doszliśmy prawie do końca, bo tym też tym świadczą, Natan wygląda jeszcze gorzej, ale udało nam się zrobić 10 km. Ostatni tunel był zalany, więc już nie przechodziliśmy, nie próbowaliśmy. Wróciliśmy się w zasadzie na końcówce, więc teraz lecimy dalej, ale propos Madery, jeden tip, jeden pro tip, który myślę, że tutaj będzie w ogóle dużo takich pro tipów. Po pierwsze, nie myślę o tym, żeby gdzieś tam chodzić na śniadanie i obiady w mieście, bo to bez sensu, tylko po prostu zróbcie sobie jedzonko. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapłacone, jedziemy.
Tak? No właśnie, chciałam pokazać, jak ty wyglądasz. Nawet całkiem nieźle, w aparacie w ogóle nie widać tego, że jest cały, cały w błocie. I mówiłam o protipie, żeby nie jeść śniadań na mieście, to samo z obiadem, bo nie ma tutaj żadnych takich lokalnych przysmaków, tylko faktycznie w Funchal sobie zjeść kolację, jakąś tam właśnie tą rybkę czarną z bananem, co tam jeszcze? Paella jest dobra. No i co? No owoce morza to wiadomo. Jest jeszcze taki, a, sardynki. <laughs> Także słuchajcie, lecimy dalej, sprzątamy. Pojedzone, naładowane baterie w miarę.
Jemy.
Ostatni przystanek, Funchal, dzisiaj jest dzień Funchal. To ogrody, wejściówka 10 euro. Zobaczymy, czy tego warto, ale myślę, że warto jakby zwiedzać sobie takie rzeczy i też się bodźcować takimi przepięknymi kolorami, słoneczkiem, więc tutaj jest naprawdę przepięknie. Od nas, bo oddaliśmy już apartament, to jest 10 minut, ale na pieszo nie polecam, bo jest bardzo dużo pod górę i te dziewczyny wchodziły i mówią, że pas. Więc naprawdę powiem Wam, że Madera jest malownicza, ale naprawdę na maksa polecam Wam wynająć auto. W ogóle bez auto to no nie ma podróżowania. To jest w ogóle blokada totalna, czasowa, a tutaj z punktu do punktu śmigacie i naprawdę to jest super. Także auto, mieszkanie, jedzenie w mieszkaniu, przyszykowanie sobie i jedzenie właśnie tak wieczorem to jest po prostu chyba najfajniejsze rozwiązanie, więc bardzo Wam polecam podróżowanie właśnie w ten sposób, bo jest to szybsze, tańsze i przede wszystkim więcej zobaczycie. Jest jakieś takie względne.
Dobra, teraz się przejedziemy kolejką w górę i jednocześnie zrobiliśmy taką opcję też zjechania w dół, bo tutaj zostawiliśmy samochód. I możecie wybrać sobie taką opcję za 20 euro, chyba że chcecie tam zostać na górze, to 15 za osobę, więc razem 40 euro, żeby się przejechać kolejką po górze.
Komuś na balkonie sobie coś robi. Ćwiczy.
Tak. No tak, on tutaj ma siłownię.
Ved du hvad, Margit? Det er sgu da dernede, vi spiste.
Stara szkoła.
No nie? Dobra, słuchajcie, zmywam makijaż, kończymy wyjazd na Maderę. Wszystkie miniaturki, które ze sobą wzięłam, mega mi się sprawdziły. Oczywiście wszystkie maski zużyte. Powiem Wam, że na tych wakacjach, mimo że nie zawsze tak jest, dosłownie mam wrażenie, że brakowało, nie wiem, z dwóch masek w płachcie, bo po prostu używałam codziennie. Naprawdę mi ratowały skórę, także dziewczyny, warto mieć te wszystkie jednorazowe produkty typu płatki pod oczy, maski w płachcie, miniaturki, to jest po prostu rewelacja. Także ja w ogóle jestem, słuchajcie, tak zachwycona tym wyjazdem. W ogóle zobaczcie, jak mi się trzymały rzęsy. Ja mam ten model Gorgeous i on jest, słuchajcie, chyba w ogóle moim zdaniem i najwygodniejszy, i najpiękniej wygląda, tak delikatnie, ale jednocześnie to spojrzenie jest takie wyciągnięte. Także bardzo Wam polecam. Pytałyście mnie, jak w ogóle te rzęski, czy polecam. Ja, słuchajcie, polecam. Tak, polecam. To jest w ogóle inny level tego, jak ta buzia się prezentuje, jak ta rama oka wygląda. No petarda. Natan mówi, że ładnie jest bez, ładnie jest z, więc ja, słuchajcie, się no cudownie czuję z rzęsami. Ja mam akurat rzęsy z Lashme, więc bardzo Wam polecam ten cały system. Wy też macie mój kod rabatowy, więc możecie korzystać. Wiem, że sobie właśnie i do Omegi ostatnio bardzo dużo pytań o Omegę jest i właśnie o rzęski, także zostawiam Wam namiary, bo tutaj też już mnie atakowało się na wyjeździe. Magda, dawaj linka do tej Omegi, bo muszę przetestować efekty, także no ja Wam polecam coś z takiego mojego własnego doświadczenia. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Wszystko, dziewczyny, w praktyce. Właśnie też mi pisałyście, że super mieć taką osobę, która tak po prostu od kuchni, od zaplecza pokaże po prostu, jak pielęgnować skórę, jak się relaksować, jak podróżować w ten sposób, jak to robić też budżetowo, a nie wiecie, z taką pompą, że kogoś na coś stać i tak dalej, bo wiecie, no jest mnóstwo tego ostatnio w internecie, takie popisywanie się, a my po prostu sobie swoim własnym tempem podróżujemy, żyjemy. No i to się, myślę, najbardziej liczy, więc ja się za moim dzieckiem bardzo stęskniłam, naprawdę wyjątkowo.
Moim psem, moim autem. Cały czas myślę o tym aucie, słuchajcie, wszędzie je widzę, więc mówię, to jak po prostu przyjadę, to T-Crossa wsiadam i jadę na saunę, więc też będziecie miały vloga, jak się regeneruję po przyjeździe. Mam też kilka takich fajnych polecajek, więc na pewno sobie ten wyjazd podsumujemy od strony praktycznej i rozpakujemy plecak, wszystko Wam pokażę, co zabrałam. Wszystkie stylówki wykorzystane, także. Ale słuchajcie, najważniejsza rzecz, mój partner życiowy. A tam tak szybko, dosłownie masz 20 sekund, jak było.
Mi się bardzo podobało, najlepsza wyspa, jaką odwiedziliśmy. Dziękuję, pozdrawiam.
Tak? Bardzo dobrze, dziękuję. Było cudownie. Z tobą jak zawsze. <laughs> Pa!